Witam serdecznie na przerywniku niedzielnym, który nie jest odcinkiem o alienacji i red pillu i kobie- da-, sprawach damsko-męskich, tylko takim odcinkiem politycznym, e, komantykiem, kom-, e, powiedzmy salonik polityczny koniec tygodnia. I chciałbym Wam dzisiaj omówić taki temat, jak cenzura kiedyś wyglądała, bo nie wiecie o tym, jest kilkadziesiąt lat minęło, może warto by było, żebyście w taki zabawny sposób i praktycznie się o tym dowiedzieli. Więc mm, była taka sytuacja, że mój kolega pracował w poczcie głównej we Wrocławiu. Konkretnie miał takie zadanie, żeby główny kabel telefoniczny, wtedy wszystkie telefony były kablowe, to znaczy miałeś w mieszkaniu, jak miałeś chody, to miałeś kabelek, podłączałeś do niego telefon i musiałeś się poruszać na kablu, nie było radiowych systemów wtedy i te kable z kilku domów się schodziły w jakiejś skrzynce na ulicy, ze skrzynki szły do takiej podcentrali, jakby tam się łączyły, łączyły, łączyły i tysiące tych kabli szły do centrali głównej w Poczcie Głównej. Poczta Główna jest, jak jedziecie z mostu Grunwaldzkiego, on jest taki stalowy, fajny, z takich płyt, jakby most wiszący, bardzo charakterystyczny, w kierunku centrum miasta, to po prawej był dawniej, dawno tam nie byłem, był z czerwonej cegły budynek, może go ocieplili, inaczej wygląda. I z przodu on miał okna, a ja go znałem bardziej od tyłu, gdzie po prostu zajeżdżałem na taki parking i tam szedłem dalej do galerii handlowej. No i tam z tyłu to był mur bez żadnych okien i były po prostu drzwi, no na sto procent były to drzwi od, typowo to były to drzwi od takiej kloaki, to znaczy było tam, schodziła tam po prostu, no, <laughs> kanalizacja z tego budynku i było to pomieszczenie wydzielone i kontakt z otoczeniem był przez osobne drzwi, rozumiecie, żeby w te zapachy się w budynku nie rozchodziły, czyli z przodu okna, z tyłu ślepy mur i tam takie obrzydliwe metalowe drzwi. No i kolega miał w tej centrali robić przełączenie na centralę już typowo cyfrową, to było gdzieś, upadła komuna w roku dziewięćdziesiątym, to było pięć, sześć, siedem, może nawet dziesięć lat po tym. I otóż mieli przepiąć wszystkie kable z miasta, od wszystkich abonentów, to mówi, że kabel to był taki, to było dziesiątki tysięcy numerów, albo, albo nawet do, do dziesiątki tysięcy, grubo dziesiątki tysięcy numerów, to był taki kabel. No i mm, mieli przełączyć ten kabel ze starej centrali na nową, w inne miejsce po prostu to. I to jest tak, że jest ten kabel zwykle pod podłogą, się zdejmuje takie płyty sześćdziesiąt na sześćdziesiąt i oni zdjęli te płyty sześćdziesiąt na sześćdziesiąt, szukali tego kabla, gdzie go przełączyć i ze zdumieniem stwierdzili, że do centrali dochodzą dwa kable. A, no to oczywiście, to jest z jednej połowy miasta, to jest drugi, nie? Ale po zaciskach stwierdzili, że te kable oba wchodzą do tej centrali tak w ten sposób, że jeden do jeden łączą się, czyli wiecie, jakby wchodziły z dwóch części miasta, to by wchodziły równolegle, każdy by szedł swoją część, nigdzie by się nie łączyły, bo to by tworzyło, że dwaj abonenci z jednego krańca Wrocławia i drugiego to jakby mają jedną linię, tak? Słyszą się nawzajem, podsłuchują i tak dalej.
No i to tak jakbyście lampkę kupili w sklepie, wyciągajcie z... i on był tak zaskoczony, jakby byście wyciągnęli lampkę ze sklepu i lampka ma dwa kable z wtyczkami, nie? I nie wiadomo, którą podłączyć, gdzie która idzie. No generalnie to tak by było, że jak włączysz jedną, na drugiej masz napięcie, może cię porazić, nie? No i oni tak się zastanawiali, co tu idzie. No i zaczęli odkrywać dalej te płyty, co jest dosyć nieprzyjemne. Gdzie te kable idą? No i jeden szedł w jedną stronę, w drugą i tam doszli, że jeden z tych kabli, no to on idzie po prostu do głównego przyłącza, do skrzynki takiej głównej, no i ten kabel, który trzeba przełączyć, więc obcięli go tam elegancko, przeciągnęli go w nowe miejsce, za, zarobili, zaczęli zarabiać, ściągać izolację, podłączać do tych, to jest bardzo taka robota jak szydełkowanie, że kabelek po kabelku podłączasz, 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 przełączasz, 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 nie? No ale on się zainteresował, on się zainteresował, gdzie ten drugi kabel idzie, no bo wiesz, jakbyś miał lampkę z dwoma przewodami, z dwoma wtyczkami, to byś, mnie to by zaintrygowało, dlaczego tak jest, nie? I on poszedł tym drugim kablem, szedł, szedł po, po, po budynku, kupę metrów on przeleciał przez budynek i zniknął w ścianie. No to była ściana taka pop, pop, no jak była ściana i zniknął w ścianie. I obszedł tą ścianę pomieszczenia wszystkie, bo tam coś tego i po prostu ten kabel gdzieś wychodził. Gdzieś nie wiadomo gdzie wychodził. Po prostu szedł sobie w ścianę i znikał w ścianie, nie? Taka magia. Nie? Taka magia. Może jakieś podziemia po niemieckie po, pozostały ze skarbami, czy coś. On się za, głęboko zastanawiał, po prostu gdzie ten kabel idzie. No koledzy podłączali, mówią, chodź do... Nie, nie, on tam sobie tego. No i tak, gdzie ten idzie, a z drugiej strony ściany nie wychodził. Wymierzył, że taki jakby kawałek jest muru, w który ten kabel wchodzi i to by było, wiecie, tak, ten, to, to pomieszczenie mówi, że byłoby tak gdzieś na sześć metrów, gdzie to ten kabel wchodzi, byłoby sześć metrów, na około dwa, podstawa, no i szło to do sufitu, sufit był wysoki wiele metrów, tak, nie? I on sobie zmierzył krokami po prostu, gdzie ten kabel w ścianie się kończy, no i poszedł na zewnątrz i odmierzył sobie krokami i kroki mu wskazały, że, że kabel tam jest mniej więcej za tymi ta-, tajemniczymi drzwiami od, od y, zbiórki y, no, y, odchodów i różnych innych takich kloacznych rzeczy. Zwykle to pomieszczenie i trochę się zdziwił. Zapytał, przeleciał cały budynek, y, po prostu gdzie jest klucz do tego pomieszczenia i wszyscy, jakie pomieszczenie, jaki klucz, konserwa, ja nigdy tam nie byłem, tam nigdy nie czyściłem nic. Nie, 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 to jest tego, nie? Nie, a te drzwi to ja pamiętam, były takie dość solidne, metalowe i bardzo obskurne, nie? Przypominam, że to było jakieś siedem lat po upadku komuny, tak? No i on dobrał się do tych drzwi, wziął łom albo coś w tym stylu, zresztą nikogo tam nie było, tam było tak, to było tak, że mógłbyś te, te drzwi spokojnie sforsować, tylko kto by do, do, do tego, do, do wiecie, do kanalizy się włamywał i po co, to, to nie mam pojęcia. No i sforsował te drzwi i zastał tam następujące pomieszczenie. Pomieszczenie było coś w rodzaju biurka, Na tym były książki jakby z notatkami, słuchawki, telefon z tarczą do wybierania, ale głównie to były słuchawki i pomieszczenie to, mówiłem wam, że około sześciu metrów na dwa metry, na około cztery metry i była tam drabinka, to było wypełnione po prostu te, takimi gniazdkami telefonicznymi. To gniazdko telefoniczne w tej chwili możesz spotkać, jak masz kino domowe, to jest taki otwór z metalowym pierścieniem, tam wchodzi w takie, takie, to jest właśnie kabel telefoniczny, ale ogólnie chodzi do przełączania słuchawek i zwykle często dostajesz tam taką redukcję, że wkładasz ten gruby bolec jakby jacka, wkładasz tego jacka i takie gniazdko, jak ty masz u siebie w kinie domowym, powiedzmy nazwijmy to duży jack i możesz mieć u siebie taką redukcję na słuchawki małego jacka, to takie duże jacki były na ścianie od sufitu do podłogi, na tej całej tej i na wysokość wielu metrów i tam drabinka była, żebyś i ten, który siedział tam, tam, tam miejsce operatora przy tym stoliczku, miał taki kabel i mógł się wpiąć po prostu w każde z tych gniazdek i było naprawdę dużo. Jak sobie wyobraź, takich gniazdek i gęsto były i były opisane numerami. I kolega po prostu popatrzył i to było stanowisko jakiegoś oficera S B ki, który tam po prostu urzędował i podsłuchiwał mieszkańców całego Wrocławia. Czyli miał taką możliwość, że wchodził sobie po drabinie po jakiś numer, wkładał kabel i cię słuchał. I mógł cię zapisać, że ten numer, ten, ten mówi to, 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 wiedział co tego i były opatrzone takimi tabliczkami z numerami. Te wszystkie i rozumiecie, to było tego dziesiątki, to było tyle, ile abonentów we Wrocławiu, nie? Gigantyczna ilość, ja mówię, po drabince kilkumetrowej wchodził i taki kabel miał i sobie tam słuchał i były te słuchawki, nie? I wiecie co? To wejście było specjalnie z tyłu, że on w ogóle na poczcie nikt nie wiedział, że taki pokój istnieje, że takie pomieszczenie istnieje. Zakładali wszyscy tak jak ja, że tam <laughs> jest nic ciekawego, pajęczy, pająki hulają. Miał tam jeszcze jakiś czajniczek, taki mały socjal, że mógł sobie herbatę zrobić, coś tam podgrzać, nie? E, Jakieś ogrzewanie miał elektryczne, to wszystko było pod pocztę podłączone. I wiecie co? I najbardziej i kolega poszedł, po, popatrzył po tych drabinkach i postanowił poszukać, bo nie miał już y, numeru przewodowego, ale miał kablowy, rodzice mieli kablowy numer i wte, kiedyś każdy pamiętał, bo trzeba było wykręcać te numery, to pamiętał. Poszukał, co mu trochę zajęło i znalazł numer do swoich rodziców. Było gniazdko, opisane numerem do swoich rodziców. I poczuł się dziwnie. A najbardziej dyskomfort powodowało to, że się zastanawiał, czy po prostu, bo to połączenie, ten pokoik był sprawny technicznie wiele lat po upadku komuny. Mówił, że to było około siedem, osiem do dziesięciu lat, bo komuna upadła w jakoś tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, a on robił to koło roku dwutysięcznego, więc dziesięć lat był pokój, który już wtedy nowi my, starsi ludzie albo używali po prostu telefonów kablowych, przewodowych, I być może ktoś miał taki klucz, że sobie otwierał to pomieszczenie. Ja pamiętam te z tego parkingu, to tam krzaki były z tyłu niesprzątane i w ogóle to mogłeś tam wchodzić i wychodzić niezauważony. Nie było też na budynku żadnego okna z tamtej strony, żeby ktoś widział, że ktoś wchodzi do budynku. Idealne po prostu podejście było. I się zastanawiał po prostu, że ktoś urzędował, no już było zakurzone, nie? Ale mógł ktoś po prostu, mając klucz do tego systemu, mogłeś sobie słuchać po prostu każdego z przewodowego telefonu we Wrocławiu i że ci oficerowie bezpieki, którzy po prostu mieli tam dostęp i ta bezpieka została zlikwidowana, to nikt nie powiadomił poczty, że tam jest taka rzecz, że to trzeba zlikwidować, że to już nie funkcjonuje, tak? Bo podsłuchiwanie wymagało zgody sądu. Nikt tego nie zrobił. To po prostu było funkcjonalnie techniczne i byli ludzie, którzy mogli z tego korzystać w różnych celach, po prostu na przykład podsłuchiwać jakąś firmę biznesową. Pierwszy przypadek użycia telefonu to był taki, że założył sobie ktoś, kto miał zakład pogrzebowy i nikt do niego nie dzwonił, założył sobie telefon, nikt do niego nie dzwonił, bo telefonistka, która miała łączyć z tym zakładem pogrzebowym, powiedziała, że linia nie odpowiada, ale ma numer do innego zakładu pogrzebowego i ty, to co on reklamy do niego, to trafiały do kogoś innego, więc można to w wielu różnych celach. Kolega był wstrząśnięty, że był tam ro- rodziców telefon. I teraz yy, wiecie, czujecie to uczucie takie, że ktoś was podsłuchuje, ma prawo i wie, co wy nie macie prywatności, może was kontrolować, możecie mieć z tego powodu jakieś kłopoty były za komuny i mnie każde próby po prostu wprowadzenia jakiejkolwiek cenzury, jakieś algorytmy. Rozumiem, że na przykład są algorytmy na YouTubie, które mój kanał jest mało popularny, z jakiejś tam między innymi, że nie robię monetyzacji, nie? Rozumiem, że są jakieś algorytmy, ale takie w celach biznesowych, że no właścicielem, właściciel kanału YouTube'a, tudzież innych tam, to jest prywatny, on sobie nie życzy jakichś rzeczy, są jakieś takie regulacje dla społeczności, ale nie takie, że politycy tam maczają swoje łapki i jest tabliczka z numerem twoich rodziców, tak? I ktoś się może podsłuchiwać, a co bardziej, to komputer może zrobić taki algorytm, że ludzie, którzy mówią niedobrze na temat rządu, na przykład aktualnego, albo coś, albo takiego, który ma lepsze umocowanie, to będą mogły cię eliminować. I w tej chwili są takie ruchy, że Komisja Europejska w Hiszpanii jest jakaś komórka odnośnie dezinformacji. To, to nazwy tego są zupełnie <laughs> nieistotne, nie? Po prostu chodzi o to gniazdko, gdzie ktoś się podłącza, możecie słuchać, albo na przykład propagację na mediach społecznościowych. I teraz jest, są takie akcje, że w, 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 w Hiszpanii są, jak, jest jakaś taka instytucja, gdzie niestety Unia Europejska wymusiła jakimiś cłami, groźbami i tak dalej na mediach społecznościowych, że oni będą mieli kontrolę jakby z pewnego rodzaju nad algorytmami I mogą na przykład pewne treści blokować, które na, uznają za dezinformację. Wiadomo, jak ktoś ma uchwyt polityczny, to jest takie ładne słowo, dezinformację będzie likwidował. Tylko co oni uznają za dezinformację? No może coś takiego, co im się przysłuży, tak? Ja nie sądzę, żeby ktoś w obiektywny... Prawdziwa dezinformacja jest taka, że ludzie są w szkole wykształceni, rodzice im mówią, co jest głupotą, a co nie jest głupotą, że coś jest głupie i przychodzi ci dezinformacja, to po prostu ją pomijasz albo dajesz jej dislike'a, no i algorytm to, to po prostu ludzie jak są świadomi, że to jest dezinformacja, naciskają, że nie lubią tego, albo to pomijają, albo to przewijają, algorytm mówi nie, nie, to, to się ludziom nie podoba i z samej natury to wylatuje, nie? Ale po co tam się na przykład chce politykom wsadzać łapki i inwestować w to pieniądze, to sobie wymyślcie. Drugi uchwyt, który mi się bardzo nie podoba, to jest mowa nienawiści, tak? Że na przykład, że coś jest mową nienawiści. I aktualnie w Stanach jest coś takiego, że była taka polityka inkluzywności, która zobowiązywała na przykład niektóre filmy, które były świetne, a miały tylko białych aktorów. Na przykład powiedzmy, był ponoć świetny czeski film o jakiejś walce czeskich rycerzy i tam byli sami biali, no bo to było w średniowieczu, tak? Raczej y, nie było wtedy żadnych y, pontonów, które by płynęły, albo statków, które by przywoziły czarnych, pigmentopozytywnych obywateli. No i wszyscy byli biali tam, y, po prostu na tym filmie. No i został przez Akademię Filmową y, zdyskwalifikowany, zdyskwalifikowany, bo nie spełnia warunków inkluzywności. Bo w tym czeskim filmie ze średniowiecza no to powinno być jakaś ilość Azjatów, jakaś ilość pigmentopozytywnych, powinien być kaleka na wózku, który walczy tam, nie wiem, i tak dalej. I to jest taka inkluzywność, tak? A jeżeli nie ma tej inkluzywności, to jest mowa nienawiści, tak? I teraz jak to skutkuje ta mowa nienawiści? Otóż w firmie, firma Boeing zaczęła stosować politykę inkluzywności i y, mową nienawiści by było mówienie czegoś takiego, że my powinniśmy ludzi przyjmować nie według klucza takiego, że tylu takiego koloru skóry, takiego, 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 albo tyle kobiet, a tyle mężczyzn, tylko powinniśmy brać do firmy lotniczej fachowców, bo na naszych kompetencjach ludzie latają w powietrzu, a samoloty raczej jak się zatrzymają, to nie czekają na pomoc drogową, tylko samodzielnie lądują w sposób przyspieszony i zabójczy dla wszystkich, tak? No i firma Boeing, stosując jakby, że żeby unikać tej mowy nienawiści, czyli tego wymuszonego, no doprowadziła do tego, że raz im tam silnik odpadł, czy się zapalił, raz im drzwi wyleciały po prostu z obudową całą, bo było osłabione, bo ci specjaliści inkluzywni, no nie chodziło o to, żeby ktoś był specjalistą w danej dziedzinie i robił swoją robotę, tylko chodziło, żeby było inkluzywnie. A jak mówię, że jest nieinkluzywnie, to to jest mowa nienawiści. Więc powiem wam tak, tabliczka z numerem telefonu twoich rodziców, to mno wstrząsnęła moim kolegom, I za, jak usłyszycie takie rzeczy, że ktoś wam chce coś was zabezpieczyć przed czymś, ja się najlepiej zabezpieczam, uważam. Po prostu jak jest jakaś treść mi nie pasuje, to ją kasuję, daję dislike'a i algorytm powinien ją sam odrzucić. A nie potrzebuję, żeby ludzie mnie tu bronili. Ja jestem dorosły i się sam chcę bronić. A wręcz ludzie, którzy chcą coś dla mnie dobrze zrobić, a się nie poradzili, czy mogą, nie poprosili mnie o żadną zgodę, yy, żadną zgodę i w ogóle się ze mną nie skonsultowali, tylko sami podjęli decyzję, że zrobią mi coś dobrze, to generalnie ja ich traktuję jak wrogów, nie? Bo życie mnie doświadczyło, że ci, którzy dla mojego dobra coś chcą robić, to generalnie zaszkodzili mi bardzo w życiu i, i po prostu yy, ja takich ludzi od razu mówię, co ty chcesz mi dobrze zrobić? Yy, I jak, jak czuję tylko takie coś, to od razu występuję tam, mam granicę, nie, no tam jest pole minowe u mnie bardzo szybko, jak ktoś mi chce dobrze zrobić, a ja wiem, że, że, to, że to, to, to coś takiego to nie jest, nie? I po prostu bez mojej zgody. I mam nadzieję, że zrozumieliście mniej więcej, jak się czuje człowiek, który podlega cenzurze, odkrywa tabliczkę swoich rodziców w jakimś pomieszczeniu, które dziesięć lat było dostępne i nie wiadomo, kto miał tam dostęp i kto mógł cię słuchać, i kto mógł sobie spisywać notatki z tego, co słuchasz. No i wyrobiliście sobie opinię na temat takich zgrabnych chwytów jak, jak mowa nienawiści i eliminowanie dezinformacji. Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam na kolejne już odcinki Poradnika Alienowanego.